Zbroi tej, ale koniecznie rzeźniczej, bo tam ciężko ją przewieźć.
I brawo, drodzy Państwo, Silezja! To kolejne nasze dwie znakomite drużyny, które mamy przyjemność dzisiaj poznać. A ja zakrzyknę: chwała im! Sława, tak? Sława miało być.
Może byśmy się zapisali w naszym byśmy się potykali.
Dobra, to zamykamy bramki. I drodzy Państwo, czy jesteśmy gotowi?
A ty byś wiernie czekała co?
No to rozpoczynamy, zawodnicy. Przywitali się, jak mają w zwyczaju.
No. I byś jeszcze się modliła, żebym wrócił z tarczą.
I będziemy mieli konfrontację Pomorze kontra Śląsk.
W drugiej kolejności na tarczę, w trzeciej bez tarczy, tak?
Jesteśmy gotowi.
Z tego piwa byś nie wyszła. Koleżanka.
Drodzy Państwo, i brawa na początek! Dla nich Śląsk kontra Pomorze, Fabryka Świń kontra Silezja. I przemieszały się szyki zawodników. Jeżeli któryś z zawodników straci broń, musi biec, żeby jakąś dostać. Jest, bo bez broni nie można walczyć. Oj, przemieszali nam się, tam zwycięsko ze starcia wyszedł zawodnik Silezji, biegnie pomóc swojej drużynie i mamy 3 na 2. I jest 2-1, jest 2-1 i chyba zwycięzcami tego starcia jest
Co?
i Silezja, drodzy Państwo! Śląsk tym razem okazał się silniejszy, ale że walczymy do dwóch zwycięstw, to jeszcze wszystko przed Fabryką Świń. Oni również mogą